G dwa A Arena. Miejsce, które jest no, takim, takim sercem biznesu podkarpackiego. Tutaj mamy wiele wydarzeń biznesowych, koncentrują się tutaj spotkania biznesowe, targi, najważniejsze osoby w państwie, politycy z pierwszych stron gazet. Oczywiście rozmawiają o gospodarce.
Myślę, że idea samej imprezy, tej, na której się dzisiaj znajdujemy, jest bardzo fajna. Jest to płaszczyzna do wymiany poglądów, do dyskusji, do spotkania, do przedyskutowania bardzo istotnych z punktu widzenia przemysłu, samorządu spraw. Możemy się wymienić doświadczeniami, a sam obiekt, sam obiekt jest wspaniały.
Bardzo pożyteczna dyskusja i co ważne, taka odważna, szczera, bo to nie chodzi o to, żeby sobie wzajemnie jakieś uprzejmości wypowiadać i wyrażać wobec siebie, tylko żeby z troską dyskutować o tym, co robić, aby w Polsce lepiej funkcjonowała gospodarka, żeby tych barier było mniej.
Macie Państwo kilka wspaniałych firm, ogromnych firm na skalę światową, czy G dwa, czy Asseco, które wyrosły z tego miasta. I myślę, że wspaniale, że jest takie miejsce, gdzie Państwo możecie organizować spotkania dla firm z różnych branż i żeby te firmy mogły się też z decydentami spotkać, żeby była ta wymiana myśli. To dla całego tego regionu jest bardzo, bardzo ważne miejsce i myślę, że trzeba kontynuować tego typu spotkania.